Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, jak zawsze na początku chciałbym Was zaprosić do sklepu s numizmatyka kropka p l, internetowy sklep dla kolekcjonerów. Chciałbym Was zaprosić tam na zakupy. Kod rabatowy w wysokości dziesięć procent znajdziecie w opisie pod filmem, tak samo link do tego sklepu. Kod rabatowy brzmi ROSTEK dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ten kod jest ważny do końca roku i jest wielokrotnego użytku. Także zapraszam na zakupy. Oraz, moi drodzy, y, chciałbym <laughs> też poprosić Was o subskrypcję dla moich kolegów. Nie jest to w żaden sposób żebranie, jak ktoś kiedyś napisał w komentarzu, że żebram o subskrypcję. Nie, ja nie żebram, ja proszę. Proszę sobie przeczytać definicję żebrania i nie mylić to z prośbą. Nikogo nie zmuszam, ale zapraszam do zasubskrybowania tych trzech kanałów, które właśnie Wam się wyświetlają. Dobra, moi drodzy, jak widzieliście miniaturkę, zakupy z Allegro, z One Bid oraz eBay. Chciałem Wam przedstawić, co udało mi się ostatnio kupić. Jak już widzicie, mamy tutaj zestaw polskie monety aluminiowe. Mamy od grosika do pięciu złotych. Mamy rocznik czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć, nawet nie widzę, się światło odbija, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery i siedemdziesiąt cztery. Po co to kupiłem? A moi drodzy, przez przypadek zauważyłem, nie tylko ja, inni licytujący zauważyli rybaka z trawką. No i udało mi się to kupić. Ten zestaw kosztował mnie sto euro.
Oczywiście to idzie do rozprucia. Te monety po prostu niszczeją w tych plastikach, co można zauważyć po strukturze już monet. Dostają ciemnych plam. Najczęściej wyciągnięte takie monety z tych plastików kleją się po prostu do palców. Jest to efekt właśnie P C V. Dobra. Tutaj mam, moi drodzy, wpineczkę. Jest to wpinka, teraz nie pamiętam, ona była z mosiądzu albo z brązu. Mało ważne teraz. I jest to, jak widzicie, jest tutaj, czekajcie, może zbliżę. O. Jest to wpinka wybita w mennicy warszawskiej i jest to moneta z wzoru złotówki z tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Miałem kiedyś coś podobnego, ale już bez tej szpilki. Szpilka po prostu była już ułamana. Ułamana. W sumie się urwała razem z tym lutem. No ale zobaczyłem, że jest na licytacji i postanowiłem sobie ją ponownie kupić. Trzy stówki mnie gdzieś tam kosztowała. Grosik. I moi drodzy, grosik z trzydziestego roku. M S sześćdziesiąt sześć R D. dwa tysiące czterysta złotych. Bardzo się cieszę z tego powodu, że już ją posiadam. Jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Oczywiście wyląduje u mnie w albumie. E, tutaj z szesnastej aukcji Rzeszo-, e, z Rzeszowskiego Domu Aukcyjnego wylicytowałem mm, dwa złote z trzydziestego czwartego roku, Józef Piłsudski. Najważniejsze jest to tutaj napisane stan jeden. Dałem za tę monetę tysiąc trzysta tam parę złotych. Yy, dopiero po wygranej zerknąłem na opis. W opisie oczywiście w tytule, pierwsze zacznę od tytułu aukcji, było tylko wpisane, tak jak tu widzicie, Piłsudski, stan jeden, a w opisie Na dole, że moneta jest w slabie G C N. <coughs> Przepraszam. <coughs> Moneta na pierwszy rzut oka bardzo ładna. Czekajcie, może zbliżę. Niby M S sześćdziesiąt trzy. Ale jak się teraz przyjrzycie, zobaczcie te ciemne takie punkty, jak, czekajcie, wezmę sobie wskaźniczek, żeby wam pokazywać. Ciemne punkty, czyli tu, tu, tutaj, czekajcie, bo mi się odbija, o. O, w tym miejscu, w tym są to wytarcia, przetarcia. Na zdjęciu, zdjęcie było naprawdę bardzo dobrze zrobione na wprost, yy, unikając wszelkich yy, oznak uszkodzeń monety. Nie było widać absolutnie na zdjęciu tych linii. I tak samo jak tych linii tutaj. Yy, przypuszczam, że moneta, ja ją zaraz wypruję, moneta w N G C otrzyma notę U N C Details Cleaned. Yy, mogę sobie nawet, yy, no dobra, ręki nie dam sobie uciąć, bo nie będę miał ręki. <clears throat> Ale nie wierzę w to, że moneta nawet przy tak powiedzmy ostrożnej ocenie przez G C N, myślę, że to jest G C N, tak, G C N, M S sześćdziesiąt trzy, no nie, no ja myślę, że jednak dostanie U N C Details. Wyślę ją, tu przy was ją zaraz rozpruję. Zobaczymy sobie ją, jak to tak naprawdę wygląda. Czekajcie. No, G C N chyba nowe jakieś plastiki ma. Dość twarde. O, a, nie pomyliłem się. Po prostu źle użyłem siły.
Już mam rozprute. Sobie jeszcze tu w szczeli. Bardzo łatwo pękają te slaby. Tu, tu naprawdę nie trzeba dużo siły. Tylko trzeba dobrze. Czekajcie, sobie podważę. Dajcie mi chwileczkę, muszę wstać i sobie wziąć nóż. Króciutka przerwa. Moi drodzy, jak widzicie, siedemdziesiąt dwa procent osób ogląda filmy bez subskrypcji. Także zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują. Zasubskrybuj. Nic Cię to nie kosztuje. Dobra, jest nóż. Uj. Dziadostwo. Jeśli ta moneta nie uzyska noty numerycznej, odeślę monetę do e, Rzeszowskiego Domu Aukcyjnego. Przyjrzyjmy się teraz wyłupanej monecie. Awers, można powiedzieć, że jest bardzo, bardzo dobry. Tu tych rysek można powiedzieć nie widać. No i przyjrzyjmy się teraz. Widać te rysy. Przytarcia. No zobaczymy. Zobaczymy. Wyślę ją do N G C. I moi drodzy, będzie taka dwuodcinkowa seria z... Już pomniejszam. Czekajcie chwileczkę. Pięciogroszówki w rolkach. Mam ich tutaj dwadzieścia. Odkupione od mojego widza. Nie są to, moi drodzy, rolki z monetami z konkretnego rocznika. Są to monety odzyskiwane w tych zliczarkach na drobne w oddziałach N B P. Może się uda Wam pokazać przez tą.
Czekajcie, może tu będzie lepiej widać. Widać, że są to monety używane. Także jest ich dwadzieścia. Eee, mój widz mm, kupił to właśnie do przeszukiwania, ale <laughs> że już mu się nie chciało, mm, więc postanowił to wystawić na y, Allegro. Odkupiłem od niego to. Dziękuję też za szybką wysyłkę. Także zrobimy dwuodcinkową serię z przeszukiwania takich roleczek. Także moi drodzy, zakupy moim zdaniem dość udane. No z tym będzie jeszcze nie wiem co. Ręki sobie nie dam uciąć, jak już mówiłem. Bardzo, bardzo ładna wpinka i rybak na trawce do N G C. Dobrze, moi drodzy, oczywiście zapraszam osoby, które jeszcze nie subskrybują mój kanał, nie subskrybują mojego kanału, a oglądają moje filmy. Zapraszam do subskrybowania kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło powitać nowych subskrybentów. No i przy okazji pomożecie mi w rozwoju dalszym kanału. Również dziękuję moim obecnym subskrybentom za subskrypcję, za komentarze, za lajki pod filmami oraz bardzo dziękuję moim pięciu wspierającym mój kanał. Także jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.